Witajcie, z tej strony Krystian i witam w kolejnym odcinku. Skandaliczne zachowanie naszych wiernych kibiców na meczu Polska Anglia. Ich zachowaniem był również zażenowany Robert Lewandowski oraz pozostali nasi reprezentanci. Ale o jakie zachowanie chodzi, to tego dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Tak więc zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie suba i wpadnijcie na mojego TikToka, do którego link będzie w opisie. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. Przed wyjazdem Anglików do Polski angielska prasa pisała o tym, że Anglicy muszą nastawić się na to, że będą na nich jeszcze głośniej gwiżdżeć, niż miało to miejsce na Węgrzech, w związku z ich gestem, który wykonują przed każdym meczem. No i oczywiście angielska prasa miała rację, Anglicy się nie zawiedli i nasi wierni kibice pokazali, na co ich stać. Tak więc zobaczcie. No brawo! Jakże świetne zachowanie, brawo dla naszych wspaniałych kibiców. Tylko że jest jeden mały szczegół. Nie wiem, czy ktokolwiek z Was zwrócił uwagę na to, że nasi piłkarze również przyłączyli się do tej akcji, może i nie klęknęli na kolano, ale po części przyłączyli się do niej, ponieważ wskazywali na napis Respekt, który mieli tutaj wydrukowany i popierali to, co zrobili Anglicy. Choć w sumie szukałem jakiegoś drugiego dna w tym wszystkim i zastanawiałem się, czy te gwizdy nie były spowodowane tym, że Polacy podczas ostatniego meczu z San Marino stracili bramkę i strzelił nam ją Nani, ale nie ten z Portugalii. Ale nie o tym teraz mowa. Angielscy piłkarze zawsze wykonują ten gest przed meczem na znak solidarności z osobami czarnoskórymi, które są dotknięte przemocą ze względu na swój kolor skóry. I naprawdę nie rozumiem, po co były te gwizdy. Niech każdy z was zada sobie jedno pytanie. Czy komukolwiek z was jakikolwiek czarnoskóry mężczyzna lub jakakolwiek czarnoskóra kobieta zrobiła wam coś złego? Ten napis na koszulkach respekt oznacza szacunek. I naprawdę te zachowanie polskich kibiców totalnie minęło się ze znaczeniem tego słowa. I nasi wspaniali kibice tak bardzo chcieli się popisać, że po meczu na stadionie można było zobaczyć właśnie takie widoki.
Patrząc na to zdjęcie, naprawdę aż serce boli, jak można zobaczyć leżącą na ziemi polską flagę i szalik polski. Ale co tam flaga, co tam szalik, najważniejsze, że wygwizdaliśmy ich i kilka piwek na meczu zostało wypitych. Szczerze mówiąc, jestem osobą naprawdę tolerancyjną i takie zachowanie angielskich piłkarzy, jak również naszych, bardzo mi się podobało, bo każdy ma prawo wspierać kogoś na własny sposób, tak jak właśnie zrobili to Polacy. Nie klęknęli, ale wskazali na napis respekt. Po drugie, piłka nożna nie ma tylko na celu bawić, ale również i uczyć. I naprawdę wielu z Was powinno stanąć sobie przed lustrem i zadać jedno podstawowe pytanie. Co tak naprawdę złego zrobiła mi ta czarnoskóra osoba? Zapamiętajcie tylko jedno. Naprawdę nasz świat jest piękny, tylko ludzie to... No. Tym krótkim podsumowaniem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i czekam na wasze komentarze. Co wy myślicie na ten temat? Czy zachowanie naszych kibiców było w porządku, czy też nie? Tak więc czekam na wasze komentarze, ja się z wami żegnam i nie zapomnijcie wpaść na mojego TikToka, zasubskrybować kanału, polubić fanpage'a na Facebooku. Miło będzie, jak zostawicie łapeczkę w górę, a jeszcze fajniej, jak udostępnicie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.